Cześć. <laughs> Ponownie zniknęłam z sieci na jakiś czas. <clears throat> Tak szybciutko podzielę się końcówką roku, może takim podsumowaniem 2021 dla mnie samej. Dla mnie ten rok był takim rokiem wycofania się i odłączania <laughs> jeszcze od starej rzeczywistości, od wszystkiego, czego jeszcze się trzymałam mentalnie i emocjonalnie. A więc padały i relacje, i moja relacja do tego, co robię, podejście do tego, co robię. Też dużo mniej się udzielałam, co też było procesem <laughs> takim wewnętrznym, zmniejszenie tej ilości i filmów, i w sumie warsztatów, takie wycofanie się trochę z tego, co robię. Za każdym razem, jak gdzieś w głowie miałam, o, trzeba coś już nagrać, podzielić <laughs> czymś, to kiedy pojawiały się te myśli, tym bardziej wycofywało mnie <laughs> w nic nie robienie i właściwie nie nagrywanie. Mnóstwo filmów też nagrałam, ale ich nie opublikowałam. No jak mi się przypominało, że o, coś tam nagrywałam i potem odsłuchiwałam, stwierdziłam, że to już jest po w czasie i nie publikowałam. Więc był to rok dla mnie puszczania naprawdę jeszcze wielu rzeczy, wielu tematów, wielu też moich wyobrażeń i skryptów, które jeszcze gdzieś mi tam pozostały. No, a jak wiemy, to te nasze wyobrażenia i to, co my sobie myślimy, wyobrażamy, przyciągamy, kreujemy. To też nas trzyma w starej rzeczywistości, tak? A w starym świecie. A idzie nowe. <laughs> Więc to był rok puszczania. Myślę, że nie tylko dla mnie, ale dla wielu osób. Taki to był. Mocny rok transformacyjny. Na takich poziomach globalnych, no ten rok mocno, mocno wywalił, tak? Mocno on jeszcze bardziej unaocznił, czy uwypuklił, czy też na powierzchnię wypłynęło całe ukrywane gówno, wszystkie manipulacje polityczne, globalne, ekonomiczne, komercyjne. Wszystko po prostu wypływa szerokim strumieniem na powierzchnię, ujawnia się i ten rok 2021 taki właśnie był. Że to, co potrzebowało się jeszcze ujawnić, uwypuklić, to się ujawniało. Na większości naszej populacji są to unaocznienia absurdu, w jakim żyjemy, systemu, który jest po prostu totalną manifestacją oddzielenia. Też wiele osób potrzebowało tego, co nam się zadziało, tak, tych obostrzeń, restrykcji i różnych innych historii po to, żeby się obudzić, wybudzić ze snu, tak, żeby sobie zdać sprawę, w czym żyć nie chcemy. I do połowy zeszłego roku, tak w okolicach czerwiec, sierpień, to był czas wyborów, ale wyborów na poziomie duszy, tak? Byliśmy wtedy tutaj na takim ziemskim poziomie testowani na to, czy zostaniemy w sobie, czy zaufamy sobie, czy podążymy za sobą w 100%, czy nie. I to były te testy, które decydowały o tym, w jakiej rzeczywistości zostajemy, czy dusza wybiera wcielenie w to ciało i podążanie dalej razem z transformacją naszej planety, czy też wybiera inną gęstość, inną rzeczywistość, czy wybiera doświadczenie upadku starego i wyjście z tego Matrixa poprzez to, czy też wybiera dalej doświadczanie programów oddzielenia gdzieś tam w innej rzeczywistości. Więc te wybory się dokonywały ostatecznie w wakacje 2021, od czerwca do sierpnia.
To ja wówczas sama przeszłam mnóstwo testów w tym temacie. Testów <laughs> na wybór siebie tak naprawdę. I były to dla mnie bardzo mocne doświadczenia. Wiem, że tych testów, wszyscy przechodziliśmy te testy, dla każdego to inne doświadczenie, inny rodzaj testu, ale zawsze na wybór siebie, tak? Na wybór tego prawdy, wewnętrznej prawdy i stanie za nią, niezależnie od tego, co mówi świat zewnętrzny, co mówi ego. Więc to były testy na wybór siebie, które decydowały, którą rzeczywistość na poziomie duszy wybierzemy, tak? I te wybory, tak jak mówię, zostały już podjęte. Wakacje tamtego roku. Teraz czekamy tylko na manifestację tego, co już zostało wybrane. Nieraz wspominałam, że nasza planeta wybrała wzniesienie, wybrała transformację, wyjście z jej etapu doświadczenia dualności i wejście w etap doświadczenia jedności. I tutaj na tej planecie niemożliwe będzie życie z poziomów dualnych. Co to oznacza? To oznacza, że pozostaną tylko te dusze, te istoty, które wybierają życie w unii, w jedności. W jedności, czyli w zgodzie z naturą, ze wszystkimi królestwami tutaj na ziemi, czyli z roślinami, zwierzętami, a także z tymi subtelnymi jak elementale, świat kryształów i wiele innych światów, które zaczną się coraz bardziej ujawniać i unaoczniać. A więc wszystkie istoty, które wibrują inaczej w przeciągu lat kilku, zostaną przeniesione do innej rzeczywistości. Na planie fizycznym będzie się to objawiało często śmiercią, tak? Przejściem po prostu do innej rzeczywistości, opuszczeniem ciała fizycznego.
2022, jak ja go widzę, ten rok ukazuje mi się przepięknie. Dużo tutaj, dużo harmonii, miłości i taka piękna, niesłychana obfitość naszej planety, która zacznie się manifestować i nam ukazywać coraz szerzej. Jest to rok zmiany. Rok zmiany i wkroczenia ludzkości w doświadczanie, w życie bardziej w zgodzie z naszą planetą i też z takim szacunkiem i czuciem jej. Zaczną wypływać nowe technologie na wierzch, technologie, które są oparte o wolną energię, które nie wymagają wiercenia, kopania, niszczenia naszej planety. Technologie, które nas przeniosą w nową erę i te technologie zaczną wypływać w tym roku. Bardzo tutaj czuję drugą połowę roku, jeśli chodzi o takie fizyczne manifestacje różnych zmian i objawień, które już się zaczną zadziewać. Oczywiście mamy system jeszcze stary, taki i tutaj polityków żyjących w starym, te systemy narodowościowe, państwowe i tak dalej, które będą musiały upaść. One już upadają. No, same przez się, tak? Demokracja upadła. Rządy, korporacje robią co chcą. Nie ma w ogóle spojrzenia, nie ma tutaj w ogóle patrzenia czy dostrzegania człowieka jako istoty wolnej. I to widać gołym okiem, że korporacje, rządy, ci, którzy rządzą, którzy doszli do władzy i się jej kurczowo trzymają, oni to wszystko ujawniają, tak? Pokazują absurd i niedorzeczność tej formy konstrukcji państwowej, jakkolwiek chcemy to nazwać. Więc to się sypie poprzez to ujawnianie.
Żeby całkiem ta konstrukcja mogła się posypać, ludzie, przeciętny, Kowalski, każdy zwykły człowiek musi się obudzić, musi to zobaczyć, tak? No może część nie zobaczy, bo część dusz, tak jak powiedziałam, wybrała doświadczenie walącego się systemu i w obrębie tego będzie doświadczała, więc część istot nie zobaczy tego i jakby zapadnie się razem z zapadającym się systemem władzy i kontroli. Natomiast bardzo wiele osób jeszcze się przebudzi, obudzi. Bardzo wiele osób powie nie. No i oczywiście mamy teraz w Polsce <laughs> zmiany podatkowe, Nowy Ład i tym podobne historie, które z kolei obudzą kolejnych ludzi, tak? Tych, którym się żyło dość, dość dobrze i chcieli utrzymać swoje takie status quo jakby materialne, tak? Jeśli chodzi tutaj o taką swobodę życia, obfitość i tym podobne rzeczy. Te zmiany, <laughs> które są wprowadzone już w najbliższych miesiącach, naprawdę obudzą kolejne fale ludzi, którzy zobaczą, że żyją jak niewolnicy. Ja widzę, że ludzie zaczną mówić nie. Wychodzić z tego, co im się nie podoba. Tutaj podałam takie jakby globalne historie. Natomiast na poziomie indywidualnym 2022 dla osób, które już żyją swoim 5D, które żyją swoją duszą, swoim sercem w tym ciele, ten rok będzie po prostu pełen magii, cudów, spontanicznych, natychmiastowych kreacji. <laughs> To będzie naprawdę piękny rok. Bardzo to czuję w swoim sercu, że więcej z nas, więcej ludzi zacznie doświadczać tej nowej ziemi właśnie, tej lekkości życia, manifestowania, kreowania. I <laughs> I tego Wam właśnie życzę wszystkim w tym nowym roku, puszczenia starych wszystkich skryptów. Jeśli coś tam jeszcze jest, to na pewno będzie się ujawniać w tych energiach, które są obecne i które się wciąż intensyfikują. Ziemia podnosi wibracje. Jesteśmy w intensywnym takim promieniowaniu kosmicznym, które non-stop zmienia tutaj naszą genetykę również, aktywuje potencjał DNA w naszych ciałach. Więc tych zmian będzie coraz więcej i coraz więcej ludzi będzie się budzić do tego, że my, ludzie, kreujemy całą swoją istotą, swoją ważnością, swoją świadomością. <laughs> Kreujemy rzeczywistość. Im więcej z nas poczuje wolność w sercu i zacznie żyć po swojemu, pomimo tego, co się dzieje dookoła, tym szybciej ten nasz świat się odmieni globalnie. Chociaż wiecie, we mnie zaistniało też <laughs> coś nowego. Ja czasem lubię posłuchać różnych informacji o tym, co gdzie się na świecie zadziewa. Natomiast zaistniało we mnie coś, co nazwałabym takim totalnym brakiem przywiązania i takim totalnym odłączeniem od rzeczywistości globalnej, od rzeczywistości świadomości zbiorowej. Przyznam, że jest to mi świat kompletnie obcy. I nie mam ochoty już tak naprawdę tutaj zaglądać. Chociaż tak jak mówię, ja lubię wiedzieć różne rzeczy, co się zadziewa na świecie. Natomiast coraz mniejszą mam chęć, by to robić. I coraz rzadziej to robię. Grudzień był dla mnie takim naprawdę miesiącem mocnego, mocnego <laughs> wycofania. Miałam mocną transformację na poziomie fizycznym.
Dużo bezsilności w ciele, dużo, dużo leżenia i fruwania. Przez to musiałam <laughs> odwołać swoją pracę, sesję jogę i wszystko, co robiłam, więc ta końcówka roku była dla mnie też takim zajrzeniem głębokim w siebie i wycofaniem się takim już <laughs> pełnym, całkowitym ze świata, powiedziałabym. To wycofanie powoduje, że wiesz, że jesteś wszystkim i nikim jednocześnie, że kompletnie nie ma znaczenia, co robisz, tylko jak żyjesz, jak doświadczasz. Prostota. <laughs> Jeszcze większa prostota każdej chwili. Życzę Wam wszystkim, kochani, w tym nowym roku odwagi. Odwagi, by podążać za sobą, za sercem, bo dzięki temu szybciutko wykreujecie sobie piękną rzeczywistość, a jak kreujecie ją dla siebie, to też dla innych. Przytulam Was z całego serca.